No i pierwsze pytanie, co cię zaskoczyło w naszej szkole, jak pierwszy raz tu przyszedłeś?
To jak przyjaźni dla uczniów byli wszyscy nauczycielowie, pomimo że starsi uczniowie bardzo nas straszyli, jak pierwszy raz przychodziliśmy tutaj.
To, że ma jedno piętro i jak bardzo nauczyciele są skupieni na naszej pracy na lekcji i jakie duże ambicje na nas mają.
Szczerze, na otwartość nauczycieli i no, otwartość nauczycieli.
To, że mamy muzyczne przerwy, tak.
Nic.
Jak się czujesz opuszczając...
A nie, dwa budynki, dwa budynki.
Jak się czujesz, opuszczając tą szkołę?
No, sentyment będzie, ale jakoś nie płaczę za bardzo. No wiadomo, jest smutno, ale myślę, że będzie tak samo dobrze w liceum.
No, trochę szkoda, wiadomo, sentyment do ludzi, nauczycieli, do budynku, ale oby było dobrze też i w następnej szkole.
Mam duży sentyment do tego miejsca i szkoda, bo bardzo blisko mieszkam, a będę musiał teraz jeździć.
Wspaniale.
Dobrze?
Lekcja, która zapadła ci najbardziej w pamięć.
Chemia.
A dlaczego?
Pani Szymani jest bardzo miła, oczywiście.
Miła, też bardzo lubię panią Szymani.
Trudno powiedzieć, na każdej lekcji się dużo działo, ale myślę, że historia ewentualnie, bo tutaj pan Woźniak bardzo dobrze prowadzi.
Okej.
Chemia.
A dlaczego?
Bo stresowałam się przed każdą lekcją i to były jedyne lekcje z których coś wynosiłam, poza kawałkiem ławki.
Brak.
WF i informatyka.
Nauczyciel, którego będziesz wspominać.
Najbardziej to będę wspominać panią Kamilę z WF-u, ale też są tacy jak na przykład pani Szymani, pani Wiesia, no różni.
Łukasz Woźniak.
Pani Regina. Uwielbiam panią Reginę.
Pani Kotos, wychowawczyni.
Pani Wiesia ze względu na to, że była moją wychowawczynią.
Jakie wrażenie pozostawi na tobie twoja klasa?
Mam nadzieję, że nie zapomnę jej.
Moja klasa, wspaniała, to jest moja po prostu nie, brak mi słów normalnie.
Dobrze.
Świetne, idealne. Wszystkich bardzo lubię. Mam nadzieję, że może z niektórymi osobami utrzymam i kontakt po zakończeniu tej szkoły.
Najcudowniejsza na świecie, bardzo lubię moją klasę.
Myślę, że będę tęsknić za każdym. Myślę, że są to bardzo mili ludzie i że mam nadzieję, że będę miała z nimi kontakt w przyszłości.